Wow.
Co jest?
Oj, oj, oj.
Co się stało?
Tutaj Marcin się wypowiedział na temat naszego tutaj występu.
Tak?
No.
Ale mnie też zhejtował?
Ja z jednej strony rozumiem, zrozumiem, no. Słabe jest to, że my cały czas o nim. No, ja, no. Panie Pawłowski, dobrze, <laughs> dobra, może nie czytam tego, bo później sobie przeczytasz.
Nie wiem. No. No ja też powiedziałem, nie chciałem nikomu, w sensie moim zamiarem nigdy nie jest zrobienie komukolwiek jakiejś krzywdy. Mam nadzieję, że tak się nie stało. Tym bardziej, że już...
O kurde, tutaj mocne słowa poszły.
Mhm.
No nie wiem, no tak po prawdzie, nie wiem, no zapoznam się z tym i będę wiedział, ale tak jak wielokrotnie mówiłem, zresztą już kurczę Marcin dzwonił też chyba przy rundkach z Natsu, no i tak sobie pożartowaliśmy się, poprzekomarzaliśmy się. No nie wiem.
No, też raczej to tak odbierałam, ale faktycznie wczoraj rozmawialiśmy i on prosi, żeby już nie ten, więc mogłam bardziej się pilnować.
No ja tego nie wiedziałem, a przypominam, że zadaję pytania, które są pytaniami, które...
No. Mhm. Ale on zarzuca tutaj, że dla podbicia statystyk i wyświetleń, co mi dają podbicie, w sensie tu.
Okej.
Na pewno nie dla podbicia statystyk i wyświetleń.
No na pewno, że tak powiem, tutaj bardziej ciekawą kwestią dla widzów jest...
Tutaj na zapleczu też rozmawialiśmy o tym, że ten temat, w ogóle jak się jakiś temat nie porusza, omija, to wtedy ludzie zawsze zadają, a jak raz porządnie się wyjaśni, to już ludzie przestaną w końcu o to pytać, a wydaje mi się, że ten temat z Marcinem był taki.
No tak, no w sensie to działa w taki sposób, bezpośrednio z...
Więc bardziej chodziło mi o to, żeby ludzie w końcu dali spokój, bo uwierz mi, Marcin, tak jak ci wczoraj mówiłam, też.
Czy to wygląda w taki sposób, że jeżeli jest jakiś temat, który wszyscy chcą wiedzieć, no to jeżeli się o nim nie gada, to chcą wiedzieć jeszcze bardziej, naciskają jeszcze bardziej. W momencie, kiedy ten temat się poruszy i się o nim pogada, to jakby już nie ma na co czekać, już nie ma czego szukać i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będą się pojawiać jakieś pojedyncze wstawki i pytania o to. A tak, no to wszyscy będą do momentu, kiedy nie dostaną odpowiedzi. No internet potrafi być bardzo krwiożerczy.